Wielu
O mój Boże, druid, ale że mu nie jest gorąco? Chyba że nagrywał, jak było zimniej, ale powiem wam, że taki, taki strój to przewalone chyba teraz mieć. Dobra.
influencerów jest na...
Oj, sorry.
Wielu influencerów jest nastawionych głównie na zysk.
Mam kod rabatowy, minus trzydzieści procent na te rajstopy, swipe up,
O, to jest pewnie to, co Rewo mówił, nie?
Na zarabianie jak największej ilości pieniędzy w jak najkrótszym czasie.
Mhm.
Tacy twórcy są gotowi wcisnąć swoim odbiorcom każde kłamstwo, jakie napisze dla nich zleceniodawca.
Mhm.
Dwie godziny treningu odpowiada dwadzieścia cztery minuty z tym urządzeniem.
Mhm.
Nie interesuje ich, czy hasła, którymi reklamują produkt, są prawdziwe.
Pog? <laughs>
Ważne, by wynagrodzenie było odpowiednie.
Bleaching X przyspiesza proces wybielania zębów, przez co jest on teraz szybszy i skuteczniejszy.
O, Dubiel! Dubiel to ziomek.
Po takiej współpracy obie strony są zadowolone. Reklamodawca się rozrasta, bo dzięki influencerowi sprzedaż wzrasta. Influencer
Ewron, pierdzielisz, nie da się podkręcić procenta, procentów w kasynach, kelner jojo.
się bogaci, bo reklamodawca sporo płaci.
Chciałbym żyć w takiej bańce jak ty.
Jedynymi osobami, którzy tracą, są widzowie. Tracą, bo zaufali swojemu internetowemu idolowi.
Stary, w kasynach zegarek jest opóźniony, żeby ludzie nie myśleli, że siedzą tam za długo.
Witam, dawno mnie tu nie było P polowe.
A ty mówisz, że się nie da procenta podkręcić w kasynie.
Rajstopowa Lexi.
Poniu, dzięki bardzo.
Chaplin. Jakiś czas temu topowa polska influencerka Lexi polecała swoim widzom polarowe rajstopy ze strony So Fluffy. Uwaga, dwa F i dwa Y w nazwie. Jak się zaraz przekonacie, warto to podkreślić.
Pog?
Ów wspaniałe rajstopy w sklepie polecanym przez Lexi kosztowały dwieście osiemdziesiąt złotych, a po
Ej, czat, widzowie, w, w tej dobie Insta story kod rabatowy, to ja bym się bał cokolwiek zareklamować obecnie. <laughs> Jeszcze mi się okazało, że z Bangladeszu normalnie coś przylatuje.
przecenie sto dziewięćdziesiąt. Lexi wciskała widzom kit, że to wspaniały produkt.
bla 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 bla. To są rajstopy, ale polarne.
Trzeba mieć twardą banię, że te influencerki,
Pokazywała, jak rajstopy pięknie na niej wyglądają.
Są mega ciepłe i bardzo wygodne, więc girl.
influencerzy dalej to reklamują.
Zachwalała i wypowiadała się o nich w samych superlatywach.
PogChamp.
Okej, więc tu w środku jest normalnie polar. Jest... Nie wiedziałam w ogóle, że coś takiego istnieje, więc ja naprawdę się cieszę, że mam coś takiego teraz.
O mój Boże. Gams,
Podkreślała, że to
Dzięki Gams za
dziękuję
wyjątkowa
osiem miesięcy
bardzo.
współpraca godna uwagi.
piąteczka.
Serio, wydaje mi się, że to jest warta uwagi współpraca.
Mhm.
Pech chciał, że uwagę na rajstopy reklamowane przez Lexi zwrócił także Naruciak.
O.
Pokazał on, że identyczny produkt można kupić na AliExpress trzy razy taniej i że
Naruciak.
Małpa Ewron, jak chcesz nauczyć się hackować w R P to polecam.
rajstopy, które zachwala Lexi, również pochodzą z AliExpress, a cała
O mój Boże, nie gadaj, że jest to zrobione. Ktoś GitHuba zrobił. dwa trzy jeden cztery, dwa trzy jeden cztery, dwa trzy jeden cztery, dwa trzy jeden cztery, dwa trzy jeden cztery. Yy. No co? Przecież był square! Yellow square, no przecież tam był czerwony napis. jeden trzy dwa, jeden trzy dwa, jeden trzy dwa, jeden trzy dwa, jeden trzy dwa.
jeden, trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden, trzy, dwa. Purple, white, white był, dobra. Ale przynajmniej pierwsze zrobiłem. Do... Czat, po angielsku jeszcze się muszę zastanowić, jak to napisać, nie? To wiecie, to jest inna szkoła. Spokojnie, tu na pewno będzie, tu na pewno przetłumaczyli na polski. Nie ma problemu.
Strona So Fluffy to klasyczny dropshipping. Co to jest
Dobra, da się to ogarnąć. Nie, czat, to się da ogarnąć. Przysięgam, że to się da ogarnąć, tylko po prostu, wiecie, wiesz o co chodzi, nie? Ty, ale na, ale na piątkę to już jest, to, to już jest hardcore, nie? Zapamiętaj w ogóle, gdzie co jest. Dobra, okej. cztery, pięć, dwa, jeden, trzy, cztery, dwa, pięć... <laughs> Jeszcze raz, bo ten, dobra, dobra, no, no. Mhm, mhm, mhm. jeden, trzy, dwa, cztery, jeden, trzy, dwa, cztery, jeden, trzy, dwa, cztery, jeden, trzy, dwa, cztery, jeden, trzy, dwa, cztery. jeden, trzy, dwa, cztery, jeden, trzy, dwa, cztery, jeden, trzy, dwa, cztery. Yy... Green. Blue? Tam był green. Dobra. Jutro.
dropshipping?
Jutro to zrobię.
Prosty model biznesowy. Na przykład znajdujecie na AliExpress rajstopy za pięćdziesiąt
Czat, kiedyś to było w dwa tysiące osiemnastym na G T A, to po prostu wierciłeś pięć minut i wychodzisz z kasą.
złotych, zakładacie stronę i sprzedajecie takie rajstopy za sto osiemdziesiąt.
Holy shit.
Sprzedajecie ich na przykład tysiąc, więc na wasze konto wpływa sto osiemdziesiąt tysięcy. Następnie kupujecie te tysiąc rajstop dla klientów na AliExpress za pięćdziesiąt złotych każde, więc wydajecie pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Okej.
Rajstop nawet nie widzieliście na oczy. Od razu od sprzedawcy z AliExpress lecą do waszych klientów, a w waszej kieszeni zostaje sto trzydzieści tysięcy złotych.
Mhm.
Tyle w teorii.
Nice.
W samym dropshippingu nie ma nic złego, bo na tym opierał się od zawsze handel, że kupujemy coś taniej, a sprzedajemy drożej. Tutaj problemem może być tylko RODO, ale jeśli jesteśmy transparentni i informujemy klientów, że przekazujemy ich dane innym podmiotom, no to wszystko wydaje się legitne.
Mhm. RODO?
Niestety w tym przypadku, w przypadku tej współpracy godnej uwagi, nie mamy do czynienia z dropshippingiem, jak myślał Naruciak.
Warta uwagi współpraca, Pog?
W przypadku współpracy Lexi mamy do czynienia ze skurwysyństwem. Dlaczego?
O.
Sprawa bardzo prosta. Otóż zleceniodawca Lexi znalazł rajstopy na AliExpress za pięćdziesiąt złotych, założył stronę i sprzedawał je za sto osiemdziesiąt.
<laughs>
Zapłacił Lexi za reklamę, by ta opowiadała, że jego rajstopy są super, by w ten sposób zwiększyła mu sprzedaż.
Hmm.
Minus trzydzieści procent na te rajstopy, więc girl, swipe up, bo naprawdę bardzo fajna rzecz na zimę.
Girl.
A gdy widzowie Lexi uwierzyli jej i zakupili produkt, to właściciel strony zamiast zamówić klientom te rajstopy z AliExpress, po prostu zamknął stronę i zgarnął cały hajs dla siebie.
Mhm.
Czy sprzedał tysiąc sztuk, czy może kilka tysięcy?
Nice.
Ciężko powiedzieć, ale patrząc na zasięgi Lexi mógł zgarnąć nawet kilkaset tysięcy złotych. Finalnie wielu widzów Lexi zostało oszukanych. Czy winą warto obarczyć znaną influencerkę?
Hmm.
Oczywiście, że tak. Może ona mówić, że jest sprawą zaskoczona tak samo jak jej widzowie, którzy dali się nabrać. Ale przecież strona, którą reklamowała, od samego początku śmierdziała. Regulamin był niezgodny z prawem.
Hmm.
Na stronie nie było żadnych informacji, kto odpowiada za sprzedaż i do kogo można kierować reklamację.
So fluffy, Pogu.
Naruciakowi zajęło tylko kilka minut zweryfikowanie, że ta strona łamie prawo.
Werter! Dobry wieczór!
Lexi ma ogromne zasięgi. Dostaje sporo propozycji współprac, więc logiczne jest, że je sprawdza, bo część ofert po prostu odrzuca. Na dodatek Lexi nie działa sama.
Mhm.
Pomaga jej agencja Jazon Media. Pomaga jej Donata.
Jazon Media, co?
E, ja poznałam Cleo przez to, że e, zaczęłam współpracę z Donatanem.
Who?
A Lexi, z tego co wiem, to jest jego w cudzysłowie podopieczną. W sensie jest jej menadżerem.
Donatan doradza na przykład Lexi, jak rozwiązać spór ze Spotlight oraz pomaga właśnie przy współpracach z markami.
Mm.
Producent pracuje w branży od wielu lat, więc dokładnie wie, jak dobierać partnerów biznesowych, by wszystko dobrze działało.
Zostaliśmy oszukani potężnie na, na naszej płycie.
Ciężko mi uwierzyć, że tak doświadczona osoba nie sprawdziłaby, z kim nawiązują współpracę.
A bez kitu, bo Fryzer coś z Donatanem robił.
A przecież każda oferta, odkąd Lexi wyniosła się z Teamu X, przechodzi przez Jazon Media.
Donatan, jedna dobra piosenka już skamuje. <laughs> O nie.
Niestety, dzięki profesjonalnemu podejściu Lexi i jej teamu, na całej sytuacji rykoszetem oberwała zupełnie niezwiązana ze sprawą polska firma.
Donatan!
W związku z tym, że pełno osób zostało oszukanych, a strona, którą reklamowała Lexi, po współpracy magicznie zniknęła z internetu, to wściekli ludzie nie wiedzieli, kogo zgłaszać na policję, kogo raportować za oszustwa i komu wystawić negatywne opinie.
Mhm. Ja! <laughs>
Wpisywali w Google So Fluffy przez dwa F i dwa Y, ale oszust już usunął wszystkie powiązane z akcją konta.
Mhm. O nie.
I niestety ludziom wyskakiwała polska marka, która pracowała na siebie od dwa tysiące szesnastego roku. Marka So Fluffy, dwa F i jedno Y.
O nie, Bibletkump.
Marka, która nigdy nie miała z Lexi nic wspólnego i która nigdy nie sprzedawała rajstop polarowych. Ludzie zaczęli masowo zgłaszać markę za oszustwa. W związku z falą negatywnych
Ziom, to inna firma, po co zgłaszacie?
markę za oszustwa. W związku z falą negatywnych ocen i raportów Facebook zablokował tej niewinnej firmie konto reklamowe powiązane z ich fanpage'em, który budowali latami.
To jakieś sukienki. No nie.
Zmuszeni byli założyć
<laughs> Jest to decyzja ostateczna. Nice, Facebook.
latami. Zmuszeni byli założyć nowy profil.
Spam raportów.
Pokrzywdzona firma postanowiła zgłosić sprawę na policję, ale oszust wiedział, co robi i nikt z pokrzywdzonych i oszukanych osób nie posiadał adresu ani nazwy firmy poza małym tropem prowadzącym do Francji.
Jest to decyzja ostateczna.
W regulaminie strony również nie było wzmianki, jaki podmiot prawny odpowiada za sprzedaż.
Mhm, mhm.
No ale ktoś przecież musiał mieć ten adres i nazwę firmy, na którą był zarejestrowany skamerski sklep.
Hmm.
No bo skoro Lexi
Ewron, jeszcze czego brakuje mi teraz na R P to silny. No to wam coś pokażę, widzowie. To wam coś pokażę. Tururu, turururu. Przyjęto podanie Eden. A to ten Eden, bo się mamy w znajomych. Czyli silny. S? Wczoraj o dziewiętnastej przyjęli go. Mhm.
robiła współpracę, to musiała z kimś podpisać umowę.
Faza druga, widzowie.
Musiała komuś wystawić fakturę za reklamę.
Mam kod rabatowy, minus trzydzieści procent na te rajstopy.
Faza druga.
Właścicielka pokrzywdzonego polskiego sklepu postanowiła napisać do Lexi i Jazon Media z prośbą o pomoc.
<laughs> O, to, to.
I wiecie, co jej odpisali?
Zaczyna się.
Że nie podadzą danych oszusta, bo mają w umowie klauzulę poufności. Dostałem od poszkodowanej firmy opis całej sytuacji oraz korespondencję
Nice. Sebastian.
Smile.
Z Lexi i jej menadżerami.
Menadżer po drugim mailu zadzwonił do mnie. Powiedziałam mu, jak wygląda sprawa z naszej perspektywy i poprosiłam o przekazanie danych firmy, z którą podpisali umowę.
Sinawes.
W rozmowie telefonicznej powiedział, że nie może ich przekazać, bo zabrania mu tego umowa. Po tym mailu był jeszcze jeden telefon, gdzie pan Piotr przekazał mi, że po rozmowie z prawnikiem potwierdza, że danych firmy nie może przekazać
Ty, a to jest jakiś next level, bo ja rozumiem, znaczy, o, nie, no dobra, rozumiem. Sprzedawać coś na AliExpress pod pretekstem, że jest w Polsce. No i łapanie frajerów, ale sprzedawanie, a potem zamykanie sklepu? Holy shit, halo, gdzie rajstopy z AliExpress?
ze względu na umowę poufności. Powiedział, że to, co może przekazać, to, że to jest zagraniczna firma, która posiada kilkadziesiąt sklepów internetowych i że funkcjonuje na rynku od lat.
Gdzie moje rajstopy z AliExpress?
Kurtyna. Ktoś oszukał pełno osób, jakaś firma dostała rykoszetem i omyłkowo zablokowano jej konto reklamowe, a Lexi i jej menadżerzy chronią tożsamość oszusta.
Biblet Hunt.
Odmawiają udostępnienia adresu, by poszkodowane osoby nie mogły zgłosić sprawy na policję. No i ja mam uwierzyć, że ta współpraca została zaakceptowana przypadkowo?
Hmm.
Że to był wypadek przy pracy?
Konop! Ewron chat, Ewron P P K!
Nic nie powiecie, bo umowa zabrania? W przypadku Lexi to przecież już stała karta ochronna.
Zaraz zobaczymy czat. A to jest ostatnie, lecę na G T A zaraz potem.
No, I can't do that, bo ja nie chcę dostać pozwu. Mam
Wiesz co, Lexi? Mogłabyś przynajmniej przeprosić tę polską markę. Dziewczyny z tej firmy musiały odpisywać twoim widzom i tłumaczyć każdemu z osobna, że one nawet nie sprzedają tych rajstop polarowych, że zajmują się produktami z jedwabiu.
Mhm.
Ty jednak oraz twoi menadżerzy woleliście w pewnym momencie po prostu urwać kontakt. Olać sprawę.
Mm.
Przestaliście tej firmie odpisywać, bo chciała uzyskać dane waszego kontrahenta, by mieć możliwość zgłoszenia go na policję. Sprawa oczywiście szybko rozeszła się po kościach. Po kilku artykułach życie toczyło się dalej.
Sadgę.
Lexi nie straciła wizerunkowo zbyt wiele. Dalej mogła liczyć na nowe współprace. Jednak są w sieci osoby, które niszczą polski internet. Są kanały komentarii, które pamiętały.
Eksura Vita.
Wataha pamięta. Często na live'ach opowiadałem o legendarnej rajstopowej Lexi, a widzowie dopytywali i naciskali na influencerkę. Chcieli, by odniosła się do całej sprawy. I presja się opłaciła.
Hmm.
Po prawie pół roku od godnej uwagi współpracy Lexi w końcu się odniosła i obiecała, że ona i jej menadżerzy zwrócą wszystkim oszukanym ludziom pieniądze.
nadzieję, że to była pierwsza i ostatnia taka wpadka przy współpracach.
Hmm. A jak ja bym napisał, że kupiłem rajstopy, to bym dostał hajs?
My na pewno z tego wyciągnęliśmy e, dużo i przepraszam osoby, które e, ucierpiały, które, w sensie osoby, które zostały e, tutaj pokrzywdzone po prostu.
Przecież nie ma tego sklepu już. <laughs> Ja, ja kupiłem. Tu mój PayPal. <laughs> Tryhard.
Um, mam nadzieję, że się odezwiecie i we can fix this. Zostały albo coś było nie tak, to możecie wysłać e, potwierdzenie wysłać e, potwierdzenie na tego maila, tutaj gdzieś będzie i my postaramy się Wam pomóc, tak żeby nikt nie czuł się pokrzywdzony.
Zwrócimy pieniądze kopium. Ewron, numer zakupu musisz dać.
Czy faktycznie tak zrobili? Nie wiem. Wiem natomiast, że do dziś nie udostępnili firmie, która przez ich ucierpiała, danych oszusta.
trzy trzy cztery pięć osiem.
Dlaczego?
Dlaczego?
Influencerzy to kurwy S,
Kurwa!
O mój Boże, on się zgrał Howard.
Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha pamięta.
Alba!
W najbliższych odcinkach wraz z Rewo zrobimy podsumowanie innych skamerskich współprac promowanych przez znanych influencerów.
Dzięki bardzo, fakty. O kurde, zaśnik Pogers.
Mam nadzieję, że dzięki temu, że będziemy o tym głośno mówić, będzie ich coraz mniej, a influencerzy, dbając o wizerunek, będą sprawdzać, co reklamują. Współprac, które są legitne, przecież nie brakuje. Ja w tym odcinku chciałbym wam polecić Surfshark V P N, który zwiększa
No dobra. Yy, I jeszcze mamy Konopa, tak? No dobra, a to jest ostatnie, bo długie intra się pokończyły. No ale to te rajstopy, <laughs> no ja nie wiem.